Tata?
Mm.
A Marcin powiedział, że jego tata powiedział, że jak na ulicy ktoś coś od niego chce, to on chce wiedzieć, jak ten ktoś się nazywa.
Tak? A ja nie.
Ty nie chcesz?
Nie chcę. Wyobraź sobie, że nie chcę. Po co mam znać nazwisko człowieka, który pyta o drogę albo o godzinę?
A jak on wtedy pyta ciebie, jak się nazywasz?
Nie, to ani mi się śni obcemu odpowiadać na takie pytania.
A jak on wtedy prosi, żebyś pokazał mu dowód?
Aha, <laughs> rozumiem. Tatuś Marcinka miał do czynienia z policją, tak? A co przeskrobał?
Właśnie o to chodzi, że nic. I dlatego mówi, że prawo ma być jednakowe dla wszystkich i nie będzie pokazywał dowodu żadnemu animowanemu policjantowi.
Chyba anonimowemu.
Myślałem, że to się nazywa animowany.
Nie, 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 animowany to znaczy rysunkowy. Tak jak Bolek i Lolek, czy te wojownicze żółwie ninja. A tak między nami mówiąc, prawdę, wiesz, to gdyby ojciec Marcina zachowywał się jak przyzwoity obywatel, to nikt nie wyrwałby go z anonimowości.
A kontrola radarowa? Pamiętasz, jak niedawno musiałeś pokazywać wszystkie papiery?
No, ale to nie jest powód, żeby mi zależało na poznaniu nazwiska każdego policjanta.
No bo był miły.
No owszem, był.
A ten policjant mamy nie był.
Jaki policjant mamy? O czym ty mówisz?
No bo wczoraj trochę źle zaparkowaliśmy i od razu była awantura.
Jaka awantura? Jaka awantura? Jeżeli matka źle zaparkowała, to nie powinna się wdawać w żadne dyskusje z policją, bo to jej wina i koniec.
Ale kiedy tylko pół samochodu było tam, gdzie nie wolno parkować, a mama zrobiła strasznie duże zakupy i na chwilkę podjechała pod sklep, żeby nie dźwigać. Na to ten policjant kazał nam natychmiast odjechać.
Co też mam nadzieję, bez szemrania zrobiliście.
Nie mogliśmy, bo został nam jeszcze do zabrania karton twojego piwa. Więc mama od razu powiedziała, że nie będzie go przecież dźwigać kilometrami.
No i co dalej?
Na to ten policjant powiedział, że jak nie daje sobie rady, to powinna zabierać na zakupy męża.
<laughs> To bezczelny typ. W końcu zakupy to jest nasza sprawa, prawda?
No właśnie, więc spokojnie poszliśmy po picie.
I co?
Jak wróciliśmy za wycieraczką, był już mandat.
Aha. Jednym słowem chcesz powiedzieć, że mam bardzo drogie piwo.
Mama też tak powiedziała. I jeszcze dodała, żebyś wobec tego pił z umiarem.
Nie trzeba mi o tym przypominać.
No i widzisz, mama bardzo chętnie poznałaby nazwisko tego policjanta.
Po pierwsze, mogła od razu na miejscu poprosić go o podanie nazwiska albo przynajmniej numeru służbowego, a po drugie, rzecz biorąc formalnie, i tak nie miałoby to żadnego znaczenia, bo racja była po jego stronie.
No tak, ale nie musiał być od razu taki nieprzyjemny. A poza tym Marcin mówi, że jego tata mówi, że nie zawsze policjant ma rację.
Tak, ojciec Marcina będzie decydował o tym, kiedy policjant ma rację, a kiedy nie. A ty już w tej sprawie masz najmniej do powiedzenia.
To nie jest ważne, czy ja mam coś do powiedzenia, czy nie, bo o tym można przeczytać w gazetach.
O czym znowu?
No o policjantach, którzy nie mają racji, bo albo wywlekają niewinnego człowieka z samochodu, albo w czasie demonstracji walą kogo popadnie.
Słuchaj, a tobie się coś nie pokręciło? Ojciec Marcina opowiadał ci pewnie o stanie wojennym, a ty wszystko mieszasz.
Na pewno nie. Teraz też są demonstracje, prawda?
No pewnie, że są. Ale jeżeli dochodzi do interwencji policji, to demonstranci są sami temu winni. Jeżeli ktoś oberwie w zamieszaniu, to nie można oskarżać wszystkich policjantów.
No właśnie, więc jakby każdy policjant miał plakietkę z nazwiskiem, to by było wiadomo, kto jest winny, nie trzeba było zwalać na całą policję.
Coś ty się tak przypiął do tych policjantów. Jak przyjdzie co do czego, to każdy policjant ma obowiązek pokazać swój numer służbowy.
Tata, ty myślisz, że jak ktoś walnie kogoś pałką przez bańkę, to poda swój numer służbowy?
No, jeżeli uważa, że działał słusznie, to na pewno tak.
A jak będzie pewien, że działał bezprawnie? Tata Marcina mówi, że takich to trzeba koniecznie odnajdywać, bo inaczej cała bielizna zafarbuje.
Jaka bielizna?
Oj, przenośnia, wiesz. Tata Marcina mówi, że jak do wielkiego kotła z białą bielizną wrzuci się choć jedną czarną skarpetkę, cała reszta niewinnej bielizny robi się szara.
Niewinnej bielizny. Krasomówca.
I tak samo niesprawiedliwie jest z dobrymi policjantami. I dlatego byłoby dużo lepiej, gdyby każdy policjant miał plakietkę z nazwiskiem.
Słuchaj, żeby już zakończyć tę całą sprawę, dobrze?
Jeżeli idzie o jakiegoś przekraczającego swoje uprawnienia policjanta, to taka plakietka może zdałaby egzamin. Ale jeżeli idzie generalnie o policjantów, to mogłoby to być nawet niebezpieczne.
A dlaczego?
Ponieważ poszukiwani przez policję przestępcy mogliby się mścić na rodzinie policjanta. W dużych miastach, gdzie przestępczość gwałtownie wzrasta, nie widzę potrzeby jeszcze większego narażania policjanta na ryzyko.
Ale obywateli można narażać, tak?
Jeżeli zachodzi obawa konfrontacji z policją, to porządny obywatel zostaje w domu.
Ale przecież nie można z góry wiedzieć, co będzie.
Można, można, można. W wielkich miastach policja czasem musi reagować bardzo energicznie.
Czy Nowy Jork to nie jest wielkie miasto?
Co to za głupie pytanie?
Bo tam policjanci mają plakietki z nazwiskami, a w Anglii to chodzą całkiem bez broni.
A u nas jest inaczej. I koniec dyskusji.
Tata!
Czego znowu?
A Marcin powiedział, że jego tata powiedział, że ludzie zachowywaliby się o wiele przyzwoiciej, gdyby każdy człowiek miał identyfikator.
No, tego jeszcze brakowało. Co też się temu ojcu Marcina w głowie roi? Nigdy bym go nie podejrzewał o takie totalitarne zapędy.
Ale mama też powiedziała, że...
Co?
No wiesz, chodzi o to, że jak się pokłóciłeś na bazarze z tym facetem od ziemniaków.
Wcale się nie pokłóciłem, tylko po prostu powiedziałem mu swoje zdanie. Bo w tych kartoflach, które mi zważył, było po prostu więcej ziemi niż samych kartofli. No.
Ale mama powiedziała, że zwyzywałeś go od ostatnich. Jakby to była nie wiadomo jaka sprawa.
Bo nie lubię, rozumiesz? Nie lubię, jak próbuje się mnie oszukiwać.
Wszystko jedno, w każdym razie mama powiedziała, że jakbyś wiedział, że on zna twoje nazwisko, na pewno byś się bardziej liczył ze słowami.